V-Max, najmocniejszy motocykl na rynku, sprzedawany seryjnie. 200 koni, 166 Nm. Wszystko zostało podporządkowane silnikowi i można powiedzieć, że silnik jest najistotniejszym elementem tego motocykla. Silnik to czterocylindrowa VK o mocy 200 koni mechanicznych. Jego charakterystyka, to znaczy przy tej mocy i przy pojemności 1670 cm3 trudno mówić o niedostatku mocy w jakimkolwiek zakresie. Jest bardzo elastyczny, a maksymalną wartość momentu obrotowego osiąga przy 6,5 tysiącach obrotów. W praktyce oznacza to, że jadąc na dowolnym biegu z dowolną prędkością cały czas mamy do dyspozycji bardzo poważne możliwości przyspieszenia. V-Max w codziennym użytkowaniu sprawdza się średnio. Tak naprawdę jeżeli nie próbujemy się nim ścigać, to wygląda to słabo. Nie jest to motocykl specjalnie zwrotny, nie hamuje jakoś rewelacyjnie, a w cyklu miejskim zużywa zdecydowanie ponad 16 litrów paliwa na 100 km. Przeniesienie napędu odbywa się poprzez pięciobiegową skrzynię biegów. Napęd na tylne koło jest wałem kardana, czyli właścicielom odpada pracochłonne i niezbyt wygodne smarowanie i regulowanie łańcucha. Pozycja za kierownicą jest typowa dla dragsterów i motocykli używanych na wyścigi na 1/4 mili. Zapewnia bardzo dobre czucie motocykla podczas gwałtownego przyspieszania. Siła bezwładności nie zdejmie nas z fotela. Natomiast przy codziennym użytkowaniu jest średnio wygodna, ciężko się podeprzeć nogami w korku. No tak jak powiedziałem wcześniej, ten motocykl został pod każdym względem zbudowany do tego, żeby jak najlepiej przyspieszać. Wyposażenie seryjne to komputer pokładowy, ABS, osprzęt jest stosunkowo wysokiej jakości, aczkolwiek widać pewne detale zapożyczone z innych motocykli. Na przykład lusterka przypominają te używane w Yamaha XJR 1300. Wiadomo, wszyscy próbują ciąć koszty. Mi się nie podoba zastosowanie gumowych przewodów hamulcowych, bo w motocyklu za 89 tysięcy nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zamontować przewody kosztujące 300 zł. V-Maxem jeździło mi się fajnie, dopóki próbowałem walczyć na ulicach. W momencie, kiedy spotkałem inne motocykle, miałem bardzo dużo frajdy demolując ego właściciela i sprawdzając się z nim w wyścigach ze świateł. W momencie, kiedy motocyklem jeździłem na co dzień, no, przestał mi się podobać. Tak naprawdę jest średnio wygodny, średnio fajny, średnio poręczny. Są dużo lepsze motocykle za tą cenę. Do jazdy codziennej. Natomiast w momencie, kiedy chcemy troszeczkę pofazować i sprawdzić się z czasem, jest to wymarzony wybór. Najgroźniejszym konkurentem tego motocykla jest Ducati Diavel, który moim zdaniem prowadzi się zdecydowanie lepiej. Ma kontrolę trakcji na swoim wyposażeniu, czego troszeczkę brakuje V-Maxowi, ale przyspieszenia są ciut gorsze i pozycja tak naprawdę na Diavelu nie pozwala na tak dynamiczne przyspieszanie.